Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj wreszcie recenzja odrzutowego mecha Lloyda. Zerknijcie, co się tam na dole dzieje. No masa osób pytała, czy to jest jakiś, nie wiem, wyjątkowo wybitny zestaw? Zobaczymy. W każdym razie rzeczywiście ta transformacja w myśliwiec, w odrzutowiec, no to wypada całkiem, całkiem nieźle. Z minifigurek mamy tutaj przede wszystkim Kura. No chyba jego tylko brakowało, jeżeli chodzi o zakazaną piątkę. Następnie Sora, Lloyd, Tyr oraz spektralny Dragon. No i właśnie, mamy tutaj jeszcze motocykl i jakiegoś takiego niewielkiego smoczka. W sumie taka biała czacha jest potencjalnie przydatna. Jeżeli zaś chodzi o technikalia, niestety, cena to 440 zł bez grosza, na szczęście na Alto stówkę taniej i mamy tutaj 1112 elementów. No dobra, tutaj chociaż jest dużo minifigurek, a nie tak jak w przypadku Klombo. Okej, otwórzmy i lećmy. No, im dłużej spoglądam na ten odrzutowiec, tym coraz mocniej mi się podoba. W ogóle mam taką większą refleksję, że w sumie ten Lloyd to dostaje całkiem fajne mechy. Pamiętacie ten niewielki, podwodny z 2021? Ech, jeszcze go nie zrecenzowałem, ale była także drużyna mechów i tam wtedy poznawaliśmy Arina. Też to było na fajnym patencie zbudowane. No ale dobra. Sprawdźmy. O, widzę, że można też rozszerzyć kieło grzmota, dodając mu jakieś elementy z tego niewielkiego białego smoczka. O, może to zrobimy na jakimś szorcie, tylko wiecie, teraz jestem trochę w takich wakacyjnych rozjazdach, trochę urlopu, trochę roboty. No, mi też coś od życia się należy. Okej, wysypmy. Sprawdźmy. O, tutaj brzydko rozdarłem to pudło. No i co? Nie mamy tutaj żadnych papierowych worków z klockami. Mamy za to sporo naklejek. Okej, no tego się spodziewałem, że jednak będzie sporo obklejania. Mamy ten sztandar, no i mamy jakieś takie całkiem niezłe elementy, detale. Tutaj linie ostrzegawcze, jakieś symbole. Nieźle, nieźle. 1, 2, 3, 11. Ależ tych worków tutaj sporo. Potem będziemy to liczyć. No i sprawdźmy jeszcze instrukcję, czy coś tutaj na tyle może nas zaskoczy. Jest ten żółwik z silnikiem, no i są inne zestawy. Uspokajam, będzie ta perła, tylko muszę mieć nieco więcej czasu. No i jeszcze jakiś inny smok, smokomech. Fajne, fajne tematy. O, żeby zobaczyć, co tam będzie recenzowane bliżej lub dalej, to zerknijcie na ostatni odcinek wakacyjnego Co Nowego. Lecę budować.
No i mamy to, było 11 worków z klockami, budowałem coś koło 2 godzin i po raz pierwszy od dawna nie będę psioczył na cenę katalogową, bo ta zawartość jest tutaj przyzwoita. Stosunek jakości do ceny się zgadza. Oczywiście jeżeli kupicie taniej, to tylko lepiej. No bo zerknijcie, mamy tutaj samolot, mamy jakiegoś podniebnego przeciwnika, coś mniejszego, jakiś taki skuterek oraz ciekawe minifigurki. O, i na dodatek taki niebieski smok, smoczątko. Jeżeli zaś chodzi o wymiary, uwaga, 43 cm długości, mowa tutaj o rozpiętości skrzydeł, jest naprawdę nieźle, 31 cm szerokości, czy też jeżeli wolicie głębokości, no mierzyłem tutaj od kokpitu aż po końcówki silnika, no i mniej więcej 11 cm z małym haczykiem, jeżeli chodzi o wysokość. No to co? Przyjrzyjmy się temu wszystkiemu po kolei. Zaczniemy oczywiście od odrzutowca, no i zobaczymy, czy po transformacji wygląda to równie fajnie jak teraz. A, podoba mi się ta bryła, to wykorzystanie dużych paneli Lego Technic. No i tak naprawdę ciekaw jestem, czy to będzie równie fajne, czy po prostu znowu będziemy rozczarowani tą transformacją. Chodźcie! No tak, w sumie nie powiedziałem, że podaję wymiary odrzutowca, ale chyba zdążyliście się zorientować, co my tutaj mamy. No całkiem nieźle wyglądający kokpit, chociaż tak naprawdę w środku nie widzę żadnych paneli do sterowania. Trochę szkoda, chyba niczego nie pominąłem. Podobają mi się te płyty. W tym przypadku naklejki w żadnym razie tego nie szpecą, no i wyobrażam sobie, że silniki są gdzieś tutaj. Czasem tak to wygląda w tych nowoczesnych samolotach. Oczywiście to jest do pewnego stopnia coś takiego nieistniejącego w rzeczywistości, bo jaki samolot ma takie potężne działka gdzieś tam przy ogonie? Ach, raczej niewiele. Jeżeli zaś chodzi o te skrzydła, zaraz będziemy to wszystko wywijać. Chciałem Wam jednak pokazać, jak fajnie tutaj głowa robi zadziałko pokładowe. Wiecie, takie mniejsze, gdzieś tam ulokowane zaraz przy pilocie. O, fajnie. A jak to się prezentuje z drugiej strony? Cudów nie ma, no bo wiadomo, za chwilę to wszystko stanie się dłońmi, rękoma, ramionami. No i tak to wygląda w przypadku tych mechów, które ulegają transformacji w coś tam innego. To co? Myślę, że możemy powoli tego wszystkiego dokonać. Spróbuję z pamięci, bez instrukcji i mam nadzieję, że będziecie cosik tutaj widzieć. O, musimy wywinąć nogi jakoś tak do przodu i chyba Nawet wygląda to nieźle. O, tutaj ten zakres ruchu mi się podoba. Trzeba uważać, <laughs> bo przy takiej transformacji, szczególnie z kamerką, możemy zgubić kilka elementów. Musimy coś zrobić z tymi skrzydłami, jakoś to wszystko podwinąć, z tego co pamiętam. Okej, i gdzieś tutaj głowa. Poczekajcie, zmienię ustawienie kamery, bo teraz to ledwo co tu widać. Ty, w sumie to jest całkiem nieźle. Zerknijcie tylko, te skrzydła stały się czymś w rodzaju peleryny. Przekonuje mnie to, główka malutka, ale to jest przypadłość wielu mechów. No i ten kokpit, teraz umiejscowiony gdzieś tam na piersi, jest nieźle, słuchajcie, to się naprawdę może podobać. To by było nawet całkiem niezłe, gdyby nie zmieniało się w ten odrzutowiec, chociaż to jest chyba taka wisienka na torcie i właściwa największa funkcja bawialna tego setu. Zakres ruchu, jak żeśmy testowali, niezły, chociaż nie liczcie, że ten mech przejdzie test jednej nogi. No nie, raczej by się wywrócił, to wszystko jest dość ciężkie, natomiast można sobie pomachać tymi mieczami, można zrobić jakieś ciekawe zdjęcie. Ty, no podoba mi się to, właściwie to pewnie jeden z lepszych zestawów takich mechopodobnych w ostatnich latach, tak mi się wydaje. Peleryna jak się patrzy, a może jakieś poncho, jakiś taki koc, płaszcz, który tak się rozszerza na boki. No oczywiście powinniśmy jeszcze wyciągnąć te wszystkie piny, które tutaj trochę przeszkadzają, ale to jest już niewielki problem. Transformacja, tak jak widzieliście, jest szybka, prosta, łatwa i przyjemna. To co, szybki obrocik tego mecha, żebyście mogli na spokojnie popatrzeć, jak to się prezentuje. Złote paluchy, złote przedramiona, jakieś takie jasno-pastelowe ostrza. No właściwie kolorystycznie też to wszystko gra i buczy. Mamy nie za dużo tego złota, głównie to zieleń, jasna i ciemna, no i jakieś tam żółciutkie akcenty. To mi się w sumie podoba, słuchajcie. Zerknijcie jeszcze na stopy od dołu. Mamy gniazda, czyli bylibyśmy w stanie gdzieś na płytkę tego mecha przyczepić. O, jestem w coraz lepszym humorze. Zobaczymy, jak pozostałe elementy tego setu. Ten smoka właściwie to wiwerna, bo mamy tutaj tylko tylnie łapy, a przednie są połączone ze skrzydłami, mogłaby występować jako osobny zestaw. O, to raczej taki szkielet, nie mamy tutaj błon, ale to miało wyglądać tak trochę efemerycznie, ulotnie, duchowo, <laughs> spektralnie. No i co? Przede wszystkim czaszka, o tym już mówiłem, ta górna część może się przydać gdzieś tam na pustyni, świetnie urządziłoby to makietę. Jeżeli chodzi o ruchomość, no to szyja w górę i w dół, jak najbardziej. Możemy kłapać pyskiem, tam w środku mamy coś niebieskiego, ale wiecie, no wygląda to tak średnio. Kiedy paszcza jest zamknięta, może widzimy jakby niebieskie oko. Mamy również ruchomy ogon.
To na pewno. No i trochę te łapy, ale wiecie, jednak nie możemy zbyt mocno zaszaleć, no bo smok nam się po prostu przewróci. Trzeba tutaj jednak być rozsądnym przy pozowaniu. Nie podoba mi się to, że ten sztandar został tak dziwnie zawieszony, że właściwie przeszkadza hełmowi. No może nie tak do końca, ale jednak coś tutaj poszło nie tak. Można było to inaczej podhaczyć, może bardziej z tyłu, albo po prostu te elementy zwisające mogły być nieco wyżej. I to właściwie tyle. Myślę, że te granatowe elementy to część jakiejś zbroi? Może tak być. Smok jest dwupalczasty, to znaczy z przodu i z tyłu dostajemy po dwa paluchy na każdej łapie, czyli razem ile? 8. Brawo! <laughs> Lećmy dalej. Muszę powiedzieć, że nawet ten futurystyczny latający skuter Sory wypada całkiem nieźle. Może to nie jest poziom tych maszyn z LEGO Nexo Knights, ale i tak jest fajnie. O, po boku jakieś skrzydełka, tutaj pewnie działka laserowe na przodzie. Początkowo byłem skonfundowany, co jest przodem, a co jest tyłem, ale na pudełku tak to wyrysowano, no więc tutaj może byłoby jakieś potężne działko. Siedzi się tutaj wygodnie, mamy jakąś namiastkę steru, no i może po prostu przypłaszczmy to do ziemi, <laughs> będzie lepiej. Okej, kiedy ta Sora jest mocno obładowana mieczami, latarniami i tak dalej, jest ciężko, ale myślę, że spełnia to swoją rolę, czyli możemy szybko i skutecznie rozprawić się z przeciwnikiem. Przynajmniej w tym zestawie mamy do czynienia z równowagą szans, choć z drugiej strony ten odrzutowiec, no to chyba pozamiatałby wszystkich. A 5 minifigurek w takim średnim, choć już nieco większym i droższym zestawie to odpowiednia liczba. <laughs> Chciałoby się więcej, ale tutaj akurat jest dość jakościowo. Zacznijmy od kura. Od kury. No właśnie, ciężko powiedzieć. Płeć tej zakazanej piątki początkowo była owiana tajemnicą. W każdym razie to jakiś zgniłek, mistrz rozkładu i zepsucia, dawniej antropomorficzny szakal. No i widzicie te wszystkie bandaże, tutaj jakieś szare włosy, to naprawdę wygląda mrocznie i ciekawie. Może się przydać na przeróżnych makietach, a w ręku jakaś taka pomontowana kosa. O, zazwyczaj wolę, jak dostarczają nam jakieś dedykowane ostrza. O, na przykład tak jak to. No obecnie to chyba moja ulubiona broń w całym LEGO Ninjago. Sora ma szczęście, oprócz tego dostała użyteczny lampionik. No ale dobra, wróćmy do tych złych, albo przynajmniej tych, którzy często zmieniają stronnictwo. Mianowicie Tyr. Kiedyś był wyposażony w takie czerwone skrzydła, no a teraz zyskał niebieskie. No i ta czacha taka biała z rogami, to się naprawdę może podobać. Wiadomo, te wszystkie półtransparentne elementy, one się powtarzają, Gdzieś tam podobne rzeczy mają wojownicy i zwiadowcy, ale nadal to zostało wykonane naprawdę ciekawie. No zerknijcie, takie zbroje są mocno niepokojące i w sumie raczej nie chronią ciała, tylko mają przestraszyć przeciwnika. Jeżeli natomiast chodzi o Lloyda, no to tutaj niezmiennie podobają mi się te naramienniki. Połączenie smoka z jakimś powiązanym złotym bambusem to się może podobać, a tam jeszcze pod spodem, no nie wiem, skórzana zbroja? Tak to wygląda. Muszę wam jeszcze pokazać, jak to wszystko się prezentuje bez tych chust, żebyście mogli zobaczyć te grymasy, no i jak tam prezentują się niektóre niedostępne inaczej nadruki. Jest w porządku, jest fajnie, no widziałbym może kogoś ciekawszego niż dwóch członków drużyny, jeszcze może jakiegoś przeciwnika albo nową postać, ale w sumie mamy mistrza zombiaka, więc jestem zadowolony. Fajnie mieć go w kolekcji. Teraz już dobrze rozumiem, dlaczego tak często pytaliście o ten zestaw. Ta zawartość jest po prostu bogata i ciekawa. Transformacja jak najbardziej w porządku. Ten smok ok, mógłby być nieco lepszy. Trzeba uważać na ten sztandar, a minifigurki też trzymają poziom. Dlatego no dałbym tutaj wysoką notę, gdzieś tak nawet na poziomie 9 na 10, słuchajcie, bez żadnych minusów. Wiadomo, że zawsze dałoby radę się do czegoś przyczepić, na przykład do bardzo wystających tych elementów zawiasowych, tych wszystkich funkcji, które umożliwiają ruch, ale mimo wszystko ja oceniam ten zestaw bardzo pozytywnie. Ha, nawiasem mówiąc, widzieliście ten dyskretny silnik na plecach? Są tutaj ciekawe rozwiązania, no i ogólnie kształt tych nóg też niczego sobie. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, czy macie ten zestaw, czy planujecie uzupełnić, a może się przyczaić i poczekać na jakieś wyprzedaże, bo jeżeli ten secik będzie chodził za jakieś 250-270 zł, uważam, że warto, jak najbardziej. Trzymano, niedługo już wracam z urlopu.